Hej, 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 witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem Marvolo, a to jest Total War Arena. Witajcie, moi drodzy. Czym jest ta gra? Jest to próba przeniesienia tego, co najlepsze we wszystkich grach serii Total War, a więc bitew, do trybu free to play. Słuchajcie, to co widzicie tutaj to jest obecnie jeszcze zamknięta alfa. Zamknięta alfa, znaczy to jest taka właściwie półotwarta alfa, ponieważ myślę, że każdy, kto się zgłosi do niej, otrzyma klucz, więc będzie już mógł zacząć zabawę. Oczywiście link do strony, z której możecie nabyć ten klucz, jest w opisie. Dobrze, słuchajcie, jak to wygląda wszystko tutaj od początku. Ja mam przegranych chyba kilka czy kilkanaście godzin w tą grę. Gra wygląda bardzo, bardzo fajnie i jednocześnie ten cały interfejs jest bardzo, bardzo przejrzysty. Słuchajcie, otóż tak, zaczynamy na swoją zabawę od wyboru strony konfliktu, właściwie generała, dowódcę, w którego się będziemy wcielać. Ja obecnie mam tutaj Germanicusa. Na razie mamy dostępne dwie grywalne frakcje. Jest to Imperium Rzymskie oraz miasta greckie. Obecnie prace trwają nad Galami. Niestety Galami jeszcze nie można pograć. Mamy tutaj co prawda już dwóch dodanych już dwóch dowódców, między innymi Vercingetorix, ale niestety jeszcze nimi nie pogramy. Tak jak już mówiłem, to jest alfa. To jest dopiero alfa, gra dopiero będzie miała swoją premierę. Dobrze, ale skupmy się na naszym Germanicusie. Mamy też oczywiście Juliusza Cezara. Każdy z generałów, dowódców ma swoje jakieś tam specjalności. Mają także swoje klasy. Klasą Germanicusa jest szturm oraz oddziały ciężkiej piechoty, a więc takie typowo rzymskie podejście do sprawy. Jeśli ktoś lubi walkę w zwarciu, no to nie widzę tutaj problemów. Oczywiście każdy z dowódców ma także swoje cztery specyficzne rozkazy, jakie może wydawać swoim oddziałom.
Na przykład Juliusz Cezar z kolei jest to przedstawiciel klasy wsparcie oraz inżynieria. Jego tak powiedziałbym, że konikiem, a więc tym, w czym się specjalizuje, to są machiny oblężnicze. Myślę, że każdy, kto liznął troszeczkę historii, szczególnie na temat kampanii, tego jak przebiegała kampania Juliusza Cezara w Galii, no to na pewno będzie wiedział, że Rzymianie nie wygrali właściwie mieczem, a wygrali łopatą. Chociażby weźmy pod uwagę same oblężenie Alezji, tak się chyba nazywała stolica Galii, kiedy to Juliusz Cezar mury miejskie otoczył swoimi własnymi murami. Dobrze, ale mniejsza o historię. Zobaczmy sobie, jak to wszystko tutaj wygląda. Ok, wybraliśmy już swojego dowódcę. Czas wyposażyć go w wojsko. Tutaj mamy nasze koszary. Ja obecnie mam drugi tier. Mogę używać oddziałów z drugiego tieru. No i na przykład mamy tutaj włoskich mieczników. A tak jak widzicie, to wszystko wygląda bardzo, bardzo znajomo, przynajmniej dla osób, które grały w chociażby World of Tanks, World of Warplanes. To jest dokładnie ten sam system, słuchajcie. A więc grając daną jednostką, zdobywamy doświadczenie. Za punkty doświadczenia odblokowujemy kolejne upgrade'y. Jeśli mamy ich odpowiednio dużo, wówczas możemy odblokować następną jednostkę. Tak to właśnie wygląda. W naszej armii znajdują się trzy oddziały. Każdy gracz ma do dyspozycji trzy oddziały. W każdej bitwie, bitwy się toczą, są toczone chyba 10 graczy na 10 graczy, a więc w sumie mamy 60 oddziałów podczas jednej bitwy. To jest naprawdę, naprawdę dużo, a pola bitwy też są niemałe. Teraz tak, słuchajcie, zobaczmy sobie armię. A więc mamy tutaj, słuchajcie, drzewko wszystkich jednostek dostępnych dla Rzymian akurat w tym wypadku, ponieważ cały czas mam włączonego Germanicusa. A więc słuchajcie, mamy od milicji mieczników, można to tak przetłumaczyć, aż po, słuchajcie, Gwardię Imperialną. Jeśli chodzi przynajmniej o jednostki ciężkiej piechoty. Mamy tutaj oczywiście także kawalerię. Mamy tutaj na przykład ekwitów.
ekwitów, mamy wiele różnych fajnych jednostek. Mamy także strzelców konnych, gdyby ktoś lubił tego typu jednostki. Mamy też oczywiście, oprócz takich standardowych jednostek, także jednostki premium, które możemy wykupić za złoto. Złoto obecnie właściwie każda zwycięska bitwa coś tam nam tego złota daje. Oczywiście podstawową walutą w grze jest srebro, no i oczywiście punkty doświadczenia, które zdobywają swoje punkty jednostki i dowódcy także mają swoje osobne, aby właśnie móc tutaj inwestować sobie w kolejne zdolności, aby je móc odblokowywać, ulepszać. Dobrze, słuchajcie, mniej więcej tak to wygląda. Tyle słowem wstępu by było. Dobierając nasze jednostki do armii, nie musimy mieć wszystkich takich samych, tak jak ja tu mam. Możemy je sobie mieszać, a więc na przykład jeśli ktoś chce, może sobie wziąć dwie jednostki na przykład włóczników albo ciężkiej piechoty, no i jeden oddział na przykład łuczników. Nic nie stoi na przeszkodzie. Ja jednak zauważyłem, i to chyba zauważyło też większość graczy, że maksymalny efekt uzyskujemy wtedy, kiedy dowodzimy armią wyspecjalizowaną, a więc na przykład w moim przypadku to są trzy oddziały ciężkiej piechoty. Oczywiście nie gram tylko i wyłącznie oddziałami rzymskimi. Gram także, oj nie tu, gram sobie także Grekami.
With each step, bear courage in mind.
Tutaj z kolei mamy oczywiście hoplitów. Na razie mamy lekkich hoplitów mam odblokowanych. Zbieram obecnie punkty na to, aby móc odblokować normalne oddziały hoplitów, które wyglądają w taki sposób. Oczywiście wygląd oddziałów w miarę jak są ulepszane się zmienia. To wszystko ma wpływ nie tylko na statystyki danego oddziału, ale też i na jego wygląd. Wszystko wygląda bardzo ładnie. Słuchajcie, gra działa na... To jest silnik chyba ten sam, który był
Through me, Rome achieves greatness.
w Rome 2 Total War. Tyle, że słuchajcie, tutaj optymalizacja jest dużo, dużo lepsza już na tym etapie, na etapie alfy, niż to miało miejsce w przypadku właśnie Rome 2 Total War. Dobrze, moi drodzy, myślę sobie, że zagramy sobie bitwę. Aby rozpocząć bitwę, wystarczy nacisnąć tutaj play.
The Republic's wisdom will see us to victory.
Obecnie mamy dołączanie do matchmakingu. Znaczy, słuchajcie, to wszystko troszeczkę trwa, cały ten proces dołączania do bitwy. Jeśli on będzie zbyt długi, no to go po prostu ciachnę. Chociaż myślę, że byłoby warto przejść z wami przez tą całą procedurę dołączania do bitwy, przynajmniej za tym pierwszym razem, kiedy już będziemy, kiedy już będę nagrywał z tego inne materiały z tej gry, no to nie widzę problemu, żeby po prostu nie było tego. Znaczy, słuchajcie, tutaj jest wyszukiwana dla nas gra, a my możemy sobie w tym czasie na przykład przeglądać różnego rodzaju informacje. Jedyne, czego nie możemy zmieniać, to nie możemy zmienić dowódcy w tym momencie, ale poza tym możemy sobie oglądać statystyki, różnego rodzaju fajne rzeczy. Dobrze, słuchajcie, korzystając z tej chwili przerwy, możemy też sobie na przykład... O, tego też nie możemy. Niestety. O, dobra, już nas dołączyło do gry. Już sesja została wybrana, ta więc jest ok. Możemy też sobie tutaj oczywiście, to co chciałem zrobić, zmieniać sobie chociażby kolorystykę naszych oddziałów. Otóż tak, oczywiście bitwy są mieszane, tak? A więc mamy w tej samej armii Greków i Rzymian. Mam nadzieję, że będą później różnego rodzaju tryby, realistyczny i tym podobny. To było naprawdę ciekawe. Dobra. No, teoretycznie w mojej ekipie mam najmocniejszą armię. Zobaczymy. Chociaż myślę, że ta pozycja tutaj nie ma większego znaczenia. Tak mi się wydaje. I pamiętajmy, my tylko dowodzimy trzema oddziałami. Aby uzyskać tutaj zwycięstwo, potrzebna jest współpraca całej armii. Zobaczymy, jak nam pójdzie. No, mi się już czytało. Jeszcze tylko czekamy na pozostałych graczy. Mamy oczywiście też po stronie greckiej Leonidasa, właściwie czterech Leonidasów w naszej armii. Na razie na tym początkowym etapie rozgrywki, powiem szczerze, rzymscy miecznicy są naprawdę, naprawdę bardzo silni. Głównie dlatego, że Grecy wykorzystują włóczników. Włócznicy z kolei bardzo dobrze sobie radzą w walce z kawalerią. Na razie tej kawalerii tutaj nie spotkałem zbyt wiele. Aby zarówno w drzewku greckim, jak i rzymskim dodrapać się kawalerii, no to trzeba troszeczkę w to pograć. No, zobaczymy. Mam nadzieję, że to długo już nie potrwa. Dobra, mamy. Okej, to jest taka, powiedziałbym, mapka sytuacyjna tego, jak wygląda pole bitwy. Naszym zadaniem jest oczywiście przejąć bazę przeciwnika. Przeciwnik będzie chciał przejąć naszą. Mamy te liczby, oznaczają miejsca, w których możemy rozpocząć zabawę. Dobra, ja sobie to miejsce wezmę, tą dwójeczkę. Spróbujemy pójść tędy. Chociaż nie wiem. Mamy też tutaj rysik, słuchajcie. Więc możemy na przykład namalować strzałeczki. Oczywiście to, co rysujemy tutaj, to już widzą pozostali gracze, zresztą widzicie. Ale też zdarzają się różne nieciekawe rysunki. Z tego powodu niektórzy tutaj sugerują, żeby się bronić na początek. Ja jednak zauważyłem, że czasem lepiej jest zaatakować. Ua. Dobra, zobaczymy, jak nam pójdzie. Z tego co wiem, już nie mam w tej grze najsilniejszej armii. Dobra, stajmy sobie tutaj na rzece. Nasze wojska ruszają. Jak widzicie, kamera jest troszeczkę inna niż w Total Warach. Nie możemy robić tak dużych zbliżeń, ale nie jest źle. Tutaj mamy wieże obserwacyjne, które gdy przejmiemy, no to oczywiście odsłaniają nam obszar mapy. Oczywiście jest mgła wojny. Mamy ładnie pokazany zakres tego, co widzą nasze oddziały. Tutaj nasze oddziały podchodzą. No i zobaczymy. Dobra, ci tu stoją. Kogo my tu mamy? Jakichś hoplitów. Tak, hoplici to są. Chyba z Leonidasem. Teraz słuchajcie, ja nie mogę się ruszyć. Ja nie mogę się ruszyć, dopóki inni gracze się też nie ruszą. Bo wówczas to jest, słuchajcie, pewna śmierć. Pewna śmierć. Tym bardziej, że przeciwnik ma przewagę liczebną w tej bitwie. Tutaj mamy pokazaną ilość żołnierzy wroga. A tu mamy naszą armię.
I will do what must be done.
Tutaj kolega nam się bardzo mocno wysuwa do przodu. Nacieramy też tutaj wzdłuż wybrzeża. Lasem. Więc... Tu ktoś jeszcze próbuje podejść. Dobra. Słuchajcie. Ustawmy się na razie tutaj. Podejdźmy. Dobra, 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 dobra. Wracać tu.
For the Eternal Republic!
Tutaj mamy oddziały wroga. A, też się wycofał. Też się wycofał. Nie ma co kozaszyć na początek.
For the Republic!
Gdzie te oddziały nasze? Ale idźcie na nich. O, dobra. Mają tam wsparcie machin oblężniczych, które już do nas walą. Bardzo niemiło. Na razie niezbyt wielkie straty nam zadano. Ostrzeliwują nas. Niedobrze. Liczę na to, że te oddziały zaskoczą przeciwnika.
The might of Rome!
Dobra, ja się cofam.
Dobra. Oni będą podążać za tymi swoimi oddziałami.
I am the servant of Greece.
Dobra, muszę to zrobić jakoś w jakiś sensowny sposób. Dobra. Cofnęliśmy się. No pamiętajcie, tutaj nie wygrywa ten, kto kontroluje więcej miejsc, większy obszar, tylko ten, kto zniszczy wrogą armię lub też przejmie bazę. Dobra, nasi łucznicy tutaj troszkę ostrzelali wroga. Ła, dobra. Trzy oddziały przeciwnika.
To battle! Happy to serve Rome! For the Republic!
Dobra, ruszać. Uderzmy na przeciwników. Tutaj chwilkę damy sobie bonus do szarży.
Leave no survivors!
Tak jest. Nacierać. Tak jest. Dobra.
The might of Rome!
Rozwalić siły wroga. Ach. Nacierajcie. Zniszczcie ich i rozwalcie te cholerne machiny oblężnicze, bo za chwilkę nas rozwalą. Dobra. Ostra rąbanina na razie. Troszkę, bo przegrywam. Trzeba będzie za chwilkę pomyśleć o wycofaniu się. Dobra. Cofać. Dobra. Gazu.
For the Republic!
Dobra, cofiemy się. Tutaj ci hoplici powinni przyjąć główne uderzenie.
For the Republic!
Działać, działać. To zwiększa nam obronę w walce wręcz. Ale i tak straty bardzo duże poniosłem. Dobra, Grecy troszkę tutaj działają,
For the Eternal Republic!
wspomagając nas.
The might of Rome!
Dobra, cały czas komendy.
No nie gadajcie. A nie, dobra, to nasi łucznicy walą. Już się bałem, że to łucznicy wroga. Zniszczyć ich.
For the Eternal Republic!
Za nimi. Dobra, przeciwnicy są w szoku.
The might of Rome!
Rozwalić skurczybyków. Dobra, pięknie. Okej, daliśmy radę. Ej no. Właśnie to jest to. Grając jednostkami walczącymi na dystans, trzeba uważać na jedną rzecz. Żeby nie ostrzeliwać własnych oddziałów, ponieważ rekompensatę, jaką później musimy płacić gościowi, którego oddziały ostrzelaliśmy, są bardzo, bardzo duże. Ej, dobra, tu
The might of Rome! For the Republic!
przejmują nam naszą bazę, co im trochę mi się nie podoba. Dobra, zwiększyć prędkość naszych oddziałów. Szybciej, moi drodzy, szybciej. Atakujcie. Te oddziały tutaj niepotrzebnie się wdały w tą walkę. Teraz sytuacja jest dużo trudniejsza, bo musimy się wycofać. Chyba przegramy tą bitwę. Niestety bardzo duże straty ponieśliśmy. A to wszystko dlatego, że lewa flanka nasza nie wytrzymała. Jakieś ostre pole bitwy jest.
For glory!
Tu.
The might of Rome!
Atakować skurczybyków.
For the Republic!
Naprzód!
For the Eternal Republic!
Ach, walą do nas.
Break the lines! For the Republic!
No nic.
To battle! To
No słuchajcie, jeśli oni biegną, nasi wrogowie, no to nie są w stanie...
You are unkilled, shield of Mars! For the Eternal Republic!
Dobra, przeciwnik rozdzielił armię.
For the Republic!
Dobra, cofnąć się.
Ready for orders!
Ach, to pani.
At speed! At the double! For the Eternal Republic! Charge!
Dobra, tych tutaj dorwaliśmy. A łucznicy są słabi z reguły. Ale no niestety tracimy naszych dzielnych żołnierzy. Znaczy słuchajcie, odciągam wrogich łuczników od tego, co się dzieje tu. Tutaj, gdyby byli ci łucznicy, no to sytuacja wyglądałaby jeszcze gorzej. Tak jest. O nie, o nie, giniemy. Giniemy! No niestety, zaledwie kilku naszych żołnierzy zostało. No niestety, nasze wojska zostały rozbite. Ale zobaczmy, jak się tutaj sytuacja toczy. No nic, przejmują to. Przejmują to. Przegraliśmy, ale słuchajcie, bardzo dużo doświadczenia zdobyliśmy. No i oczywiście funduszy na modernizację naszych sił. Bardzo, bardzo dobrze to wygląda. Właśnie słuchajcie, dlatego wolę grać oddziałami walczącymi wręcz, ponieważ o, jesteśmy mniej więcej, no jesteśmy czwarci. Czwarci pod względem, to są punkty, nie wiem, jakieś punkty zwycięstwa czy coś takiego. Znaczy ogólnie tak, łatwiej się zarabia oddziałami walczącymi wręcz niż oddziałami strzelającymi. Ponieważ wówczas tutaj FF, a więc Friendly Fire, nas niszczy. Niszczy nas finansowo. Słuchajcie, ja tutaj zaledwie zapłaciłem ile kary? No, troszeczkę, słuchajcie, troszeczkę. Tam niecałą stówę. Dobrze. Okej, słuchajcie. A, jeszcze jedna ważna rzecz. Po każdej bitwie, jeśli nasze siły zostały zniszczone, to musimy oczywiście zapłacić za uzupełnienie strat. Ale to są zazwyczaj jest to niewielki procent tego, co zdobywamy w czasie bitwy. Dobrze, słuchajcie, myślę sobie, że to tyle. Byłoby na tyle, jeśli chodzi o tą grę. A możemy sobie tutaj dokonać ulepszeń. No ja bardzo dużo punktów będę potrzebował, aby odblokować... Kogo odblokować?
Włoską szlachecką piechotę. No cóż, dobra. Słuchajcie, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten materiał. Mam nadzieję, że ta gra Wam się spodobała. Jeśli tak, to oczywiście link jest w opisie do tego, aby zdobyć klucz do trwającej obecnie zamkniętej alfy. No cóż, dobrze moi drodzy, mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście zachęcam Was do komentowania, jak i do oceniania tego filmu, no i oczywiście do subskrybowania mojego kanału. A tymczasem ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia. Na razie, cześć i czołem. Ciao, do następnego.